No słuchajcie, wyruszamy na Podkarpacie. Jest trzydzieści stopni Celsjusza. Wyłączę klimę, jakieś sto pięć zasięgu. Baterii mamy osiemdziesiąt jeden procent, dwanaście i trzy kilowatogodziny. I tak, temperatura baterii około trzydziestu stopni. O, S O H sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt siedem w tym momencie i dwieście osiem tysięcy dziewięćset siedem kilometrów przejechane. Także ruszamy. Trasa nas czeka gdzieś około trzech godzin cztery minuty. Z tym, że to jest bez autostrad, bo jest jakiś korek i tak ustawiłem, żeby było unikać autostrad, ale jakby jechać autostradą, to mamy około trzech godzin tak jazdy, sto siedemdziesiąt cztery kilometry, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w trasie, ile będzie ładowań. No i będziemy na bieżąco. I słuchajcie, jesteśmy tutaj na Tauronie przy kopalni w Wieliczce i jakieś pięćdziesiąt procent mieliśmy baterii i już się ładujemy. Także zobaczymy. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilowatogodzinę. Myślę, że jest całkiem nieźle cenowo. To i tak jest taniej niż, niż na Greenwayu z abonamentem maksymalnym. I podaje czterdzieści dziewięć i trzy. Bardzo fajnie tutaj podaje, już któryś raz jestem zadowolony. czterdzieści dziewięć i cztery. Także yy, czterdzieści dziewięć i pół i spada. Mamy pięćdziesiąt siedem procent baterii. E, myślę, że tu doładować jak maksymalnie do dziewięćdziesięciu procent. Znaczy, to zależy jak od prędkości, od mocy, nie? No ale później chyba jeszcze Tauron i już później do celu. Mówi mi, że tutaj dwadzieścia minut, dwadzieścia dziewięć minut będzie się ładował do pełnego, ale na pewno tyle nie będziemy. O, już przy sześćdziesięciu procentach spadło na trzydzieści cztery kilowatogodziny. Dobra. No i mamy już prawie dziewięćdziesiąt procent. Zobaczmy, jak to wygląda. O, już nawet dziewięćdziesiąt procent jest. Yy, ładuję teraz mocą dziesięć, lekko ponad dziesięć kilowatów. Doładował pięć kilowatogodzin ponad jakieś piętnaście szesnaście minut. Także wyłączamy się i jedziemy na Tarnów. Tam mamy jakieś, e, do Tarnowa, do Lidla mamy jakieś sześćdziesiąt kilometrów, więc Czy tam siedemdziesiąt, przepraszam, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa, coś takiego. Pojedziemy autostradą, także powinno, powinno nam wystarczyć, a jak nie, no to zatrzymamy się na Wietrzychowicach, na Orlenie i, i też będzie. Także odłączam się i jedziemy. No i jesteśmy przy Lidlu w Tarnowie. Akurat przyjechałem i jest pusto, nie ma nikogo. Podładujemy się pewnie, a co? Tylko czy starczy i wtyczki? A coś tam starczy. Dobra. Eee, no i jeszcze zakupy zrobię. Moc ładowania osiemnaście kilowatów. I tak to wygląda. No i zakupy zrobione za jakieś sto złotych. Um, I będziemy się odpinać po siedem i siedemdziesiąt jeden kilowatogodziny zebranej. Także możemy jechać spokojnie. Daję na stop. Ładowanie zatrzymane. Dobra, odkładam. A panu z Fiata e, włączę C C S. Ma podpięte. Chyba ma włączony samochód i... Chociaż nie, będzie działać. Nie wiem, czy to widać coś? Może widać. Damy mu start. No, chyba będzie działać, no mam nadzieję. Tak, uruchomiło się. Także, także powinno być ok. Powinno się mu już ładować. Ja nie wiem, czy tu pokazuje jakąś lampkę na zielono, czy nie, ale... A, ładuje się. Także, także fajnie. Taka reklamka. Jedziemy. No i zasięgu sto szesnaście przy osiemdziesięciu pięciu procentach naładowania ruszamy spod Lidla. I ruszamy do, do domu. Mamy piętnaście i trzy kilowatogodziny energii. E, temperatura baterii około dwadzieścia siedem. E, S O H sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery.
I dziewięćdziesiąt siedem procent baterii na ładowanie, a tu według tego wskazań komputera jest już sto procent. I zerujemy czas. Elapsed, trip, drugi trip i jedziemy. Także fajnie. Jakieś sto siedemdziesiąt kilometrów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w trasie, bo może sobie zmienimy trasę na jakieś, w zależności od wiatru, ładowania i tak dalej. No i słuchajcie, jedziemy sobie sześćdziesiąt na godzinę według licznika i bierze jakieś na silnik jakieś pięć i pół kilowata. Do siedmiu dochodziło tak, przy takiej prędkości, a klimatyzacja, czyli to dolne A C niebieskie, to czterysta watów. Jest ustawione na dwadzieścia cztery czy dwadzieścia pięć stopni. No wiadomo, że tu nie ma dwustrefowej, więc schładza wszystko, więc mniej oszczędnie, no ale koniec końców nie jest to znowu jakaś tam wielka kwota watów. Więc jest czterysta watów i osiem w tym momencie na silnik, sześć, osiem, no tak średnio to około siedmiu. Także tak to wygląda. I jesteśmy w Zgłobicach na stacji Taurona przy hotelu Dunajec i ładowanie nam się praktycznie od razu uruchomiło. Bez żadnego problemu, nikt tutaj nie stał, nie zajmował miejsc. Także bardzo fajna sprawa i trzydzieści procent mieliśmy na, przyja-, na podjechaniu pod stację, dwadzieścia osiem trzydzieści procent, więc doładujemy się do osiemdziesięciu procent, może osiemdziesiąt pięć procent i jedziemy w stronę Krakowa. No i ruszyliśmy już z Tarnowa, ze stacji, tam się doładowaliśmy do osiemdziesięciu procent. Jedziemy starą czwórką, jednak żeby nie robić niepotrzebnych kilometrów, mamy o dziesięć czy dwanaście kilometrów mniej starą czwórką niż autostradą i jest siedemdziesiąt cztery procent energii, jakieś osiemdziesiąt kilometrów nam prognozuje. Także jedziemy w stronę Wieliczki na Power Dota, albo Go Plusa, albo Taurona, zobaczymy co tam. No i kolejka na stację Orlen. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć chyba samochodów jest w centrum Wieliczki. Jesteśmy na stacji Greenway pod hotelem Soraj w Wieliczce. Tu się tylko doładujemy półtora kilowatogodziny do dwóch kilowatogodzin. Mamy teraz moc ładowania czterdzieści dwa i cztery. Doładowaną jeden i dwa kilowatogodziny w dwie minuty, ale to się odświeży, pewnie będzie już teraz jest trzy minuty. Doładowana energia jest półtora, jeden i dwa kilowatogodziny, więc jeszcze chwilkę. Także tak to jest w tym momencie, to jest pięćdziesiąt kilowatów, nie, nie współdzieli na C C S prawdopodobnie. I tyle.
W tym momencie mamy cztery minu-, minuty ładowania, moc czterdzieści trzy kilowatogodziny i dwie kilowatogodziny nam, e, dobiło. Przepraszam, dwa i siedem kilowatogodziny, więc się odpinamy i jedziemy. Zakończ. Dobra, kończ. Skończ. Wyłączamy się, odpinamy. No jesteśmy w Skawinie, tutaj na, przy Small Parku, no i popatrzcie. To są właśnie te efekty spalinowych. Plamy oleju i po prostu przy każdym stanowisku, do samego końca. Wszędzie. Czy to tak może być? Musi być. No jesteśmy pod domem, dwa i dwa kilowatogodziny dowiezione, czyli w Wieliczce nie trzeba było aż te trzy ponad kilowatogodziny ładować. czternaście procent baterii i dwadzieścia kilometrów zasięgu, pięćdziesiąt jeden i pół kilometra średnia prędkość, dystans sto siedemdziesiąt dziewięć kilometrów w trzy godziny dwadzieścia pięć. Z tym, że auto troszkę stało na, na postoju, włączone parę minut, więc bitej jazdy jakieś trzy dwadzieścia, a mamy dziewiętnastą dwanaście. Przy czym ja byłem dziś piętnaście minut w sklepie i pięć minut jeszcze na stacji Orlen, więc jakieś dwadzieścia minut trzeba byłoby z tego odliczyć, więc myślę, że w trzy godziny czterdzieści pięć minut, y, można dojechać te sto osiemdziesiąt kilometrów. Mm, ze średnią widzicie, tutaj mamy jakieś jedenaście i pół, niecałe dwanaście kilowatogodzin na sto kilometrów. Hmm, jak to wygląda tutaj? No tutaj osiem i dwa też pokazuje i, i tak to wygląda mniej więcej. Także bateria nie jest jakaś zgrzana, trzydzieści siedem stopni ma. O, no i S O H sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery w tym momencie przy siedmiuset pięćdziesięciu szybkich ładowaniach i dwustu dziewięciu tysiącach kilometrów zrobione, ponad dwieście dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy. Także spoko. Przywiezione dwadzieścia dwa procent według S O C, według LeafSpy'a. Tu mamy na dole ten wskaźnik na czarnym polu, a według komputera pokładowego samochodu piętnaście procent. Trzymajcie się, cześć.